She can see how I'm flexing, count my blessings, praise the Lord. You know the steez, super grease. Nothing nice, tell the promoter, bring the peas. Still ain't safe, I'm in the party with my G's. And I just made your girl, my girl, she's on her knees.
On her knees, she see the D, she see the freeze, rolling trees from overseas, smoke for free.
Wam pokażę najlepszy glitch na kasę. Jak wam się odcinek spodoba, to zostawcie suba oraz łapkę w górę. Nie chcę przedłużać i chciałbym tutaj powiedzieć, to działa na PS4, na PS5 także działa, tylko nie na GTA Plus. Jak masz tą starą wersję GTA 5, to tak działa to. Okej, nie chcę tu przedłużać, ale też słyszałem plotki, że to działa też na GTA 5 Plus, ale nie wiem, czy to prawdą. Prawda jest, słyszałem tylko takie plotki. Tutaj tylko musicie posiadać jakieś mieszkanie, musicie mieć najlepiej puste miejsca i parę pieniędzy. I najlepiej to, jak chcecie kupować jakieś drogie pojazdy, no to musicie mieć tyle, ile ten pojazd kosztuje. To będzie Froze Money. Już tam ileś razy to nagrywałem, ale żadnych innych glitchy na kasę nie ma na przykład. No są, ale te kopiowania są bez sensu, co tam się pieniądze traci, tam się... No, nie chcę przedłużać, zacznijmy. Wyciągamy telefon, idziemy na internet, idziemy na tą stronę, gdzie chcecie kupować pojazdy. Jadę zawsze na Wastrok i wybieramy sobie obojętnie jaki pojazd, który chcecie. Tutaj możecie Scranger, Deluxo, Oppressor. Ja tutaj tylko już teraz lecę w Oppressory M2, MK2. No bo są najdroższe już. No i wyciągamy ten telefon i idziemy sobie na jakiś garaż, gdzie mam wolne miejsce, tylko nie wiem, czy tu mam miejsce wolne, to sobie trochę poszukamy. W takim czasie to możecie zostawić sobie raz łapkę w górę na tym kanale i także wejść na wszystkie linki, co są w opisie. Tu nie. No i także byłoby z waszej strony byłoby miło, jak... No dobra, stąd sobie coś wyrzucę. Jak mówiłem, wejdziecie na wszystkie te linki, co są w opisie. Wejdźmy sobie, straćmy ten pojazd. Możecie więcej pojazdów od tego momentu, a ja tutaj po prostu, jak to macie, idziecie na kom i wyłączacie internet lub Spotify lub YouTube, obojętnie, byle gdzie wchodzicie.
No okej, no i teraz po prostu respimy się jako Franklin, Michael lub Trevor, jedną z tych postaci. No i już dużo osób wie, jak się to robi. Nie muszę tutaj zawsze mówić i pokazywać. No, byłoby z waszej strony byłoby tylko miło, jak napiszecie jakiś miły komentarz. No i tutaj dla tych osób zbierajcie dużo pieniędzy, bo za niedługo aktualizacja, jeszcze nie ma premiery, nie ma żadnego traileru, kiedy będzie ta aktualizacja. I tylko mówię jeszcze raz, dużo pieniędzy zbierajcie, bo może być nawet będziecie musieli potrzebować te pieniądze i nie wiadomo, czy ten Froze Money będzie dalej działało po tej aktualizacji. O tym to jeszcze nikt nie wie, czy to będzie dalej działało. No i do tego zapomniałem tak, że na początku powiedzieć, musicie mieć jakiegoś ptaka, obojętnie jakiego, tylko musi latać. To jest najważniejsze w tym. Okej, lecicie byle gdzie albo teleportujecie się tym ptakiem w tamte miejsce, gdzie chcecie, pod pociąg też możecie. Ja zawsze to robię pod ciężarówki, bo mi to zawsze wychodzi, albo polecam także pod nie samolot, <laughs> tylko pod pociągi, pod pociąg. Polecam. Ja tutaj albo pod jakieś wysokie pojazdy, ale nie wolę. Ok, mamy autobus, wyciągamy menu interakcji, idziemy na opuść tryb reżyserski i przed tym wklikamy X. Parę sekund, musicie dokładnie wiedzieć. I lewą gałkę dajecie naprzód. Cały czas spamicie i dajecie lewą gałkę do przodu. Tak długo spamujecie, zależy, nie musicie spamić, aż do takiego momentu, aż jak wam nie wyskoczy zgon. Jak wam wyskoczy zgon i wszystko wam wyszło dobrze. Jak nie wyjdzie, próbujecie dalej aż do skutku. Okej, mi to wyszło za pierwszym razem. To na początku możecie pospamić, tak, ale później już sobie przestańcie, bo jak już będziecie wiedzieli, że długo was wczytuje, no to mogło wam to wyjść na 99%, że wam to wyszło. Okej, będziecie mieli długi czarny ekran. Przytrzymujecie touchpad i raz wklikacie strzałkę do góry i wklikacie X. Musicie mieć wtedy taki komunikat. Sobie włączcie na lepiej dźwięk na słuchawkach, będziecie słyszeć to. Okej, no i sobie teraz wkliknęliśmy ten X. Ale zapomniałem powiedzieć. Idziemy na tryb fabularny i zapomniałem wam powiedzieć, że zobaczcie mój stan konta, jaki miałem na początku, a niż później. Ok, teraz idziemy sobie na online'a. Obojętnie jaka sesja.
No okej. No jak jesteśmy, co zawsze sprawdza się pieniądze, stan pieniężny mamy. No i teraz wyciągamy sobie telefon i sprawdzamy, czy w ogóle ten pojazd mamy. No jak mamy hajs, no to pojazd także jest. No i teraz jak go nie chcecie stracić, lecicie do tego mieszkania, przenosicie ten pojazd w tym niebieskim kółku, przemieniacie ileś tam razy, zapiszcie sobie także strój, że wam to na 100% zostanie. No i sobie tutaj zadzwonimy i sprawdzimy, czy ten opresora mam. No i co, jak wam się odcinek spodobał, to zostawcie suba oraz łapkę w górę na tym kanale. To jest ten garaż. O, tu jest. No i opresor dwójka jest. No i co, ja się z wami żegnam. Zostawcie suba oraz łapkę w górę na tym kanale. I także co, zapraszam na wszystkie linki, co są w opisie. Widzimy się już w następnym odcinku. Jo, pozdro.